Trzy punkty najważniejsze. Pierwsza połowa jeden zero do przerwy. Musiałyśmy utrzymać wynik, musiałyśmy zagrać na zero z tyłu. Udało się, cieszymy się. Na razie jesteśmy na trzecim miejscu, jedziemy dalej.
I do Wrocławia jedziemy.
Tak, do Wrocławia z dobrym nastawieniem, z dobrym humorem. Po trzy punkty kolejne.
My już myślimy o meczu też z Katowicami u siebie za dwa tygodnie. To też ważne spotkanie.
Ważne spotkanie, ale nastawiamy się na kolejny mecz, z meczu na mecz. Po prostu myślimy o kolejnym każdym, o trzech punktach w każdym meczu. I ten co mecz będzie naj- przed nami, ten mecz jest najważniejszy. Zobaczymy, jak będzie dalej. Determinacja, jakość, charakter, zero z tyłu. To najważniejsze. Dowiozłyśmy tak naprawdę trzy punkty do samego końca. Cieszymy się i jedziemy dalej z tym wszystkim.